Dzień dobry, moi drodzy. Chciałbym Was zaprosić, bo prawdopodobnie jutro będzie krótka wędrówka po lesie. Spróbuję nagrać jakiś filmik. Może znajdziemy jakieś grzybki, chociaż dzisiaj zapowiadany jest mróz i śnieg. Postaram się chociaż na godzinkę wpaść do kartuskich lasów i, o, i sprawdzić, czy, czy coś tam się dzieje. Bo widziałem kilka filmików, w których, w których niektórzy dodali, że nazbierali grzybków. Ja ostatnio jedynie znalazłem poczniaka ostrygowatego i jak się naoglądałem tych filmów, że jeszcze niektórzy znaleźli prawdziwki, chciałbym podjechać w, w to miejsce, przynajmniej swoje, i chwilę pospacerować, a przy okazji zobaczyć, czy może, czy może udało im się wyrosnąć. Więc jakbyście mieli ochotę, to zapraszam do oglądania. Jutro postaram się dodać filmik wieczorem. Tymczasem dobranoc. Do zobaczenia. Cześć.